Cześć, z tej strony Jarek, ze strony jarekbulat.pl. Dziś pokażę, jak ze swojego smartfona zrobić kamerkę internetową. Na samym początku musimy ściągnąć aplikację. W tym celu wchodzimy w Google i wpisujemy DroidCam App. Wchodzimy w pierwszy link i ściągamy aplikację. Jak widać, aplikacja będzie nam działać zarówno na Androidzie, zarówno na Windowsie, Linuxie, więc bez problemu. Po zainstalowaniu aplikacji sprawdzamy sobie, gdzie tak naprawdę ona nam się instalowała i kopiujemy sobie ścieżkę pliku. Będzie nam to później potrzebne. Standardowe ścieżki i innego typu informacje znajdziemy w opisie. Tą samą aplikację musimy też zainstalować na naszym telefonie. Pamiętajmy, że jak zainstalujemy tą aplikację, w opcjach programistycznych musimy sobie zaznaczyć debugowanie USB. Jest to bardzo ważne, bo dzięki temu będziemy mogli korzystać z naszego smartfona jako kamerki przez kabel USB. Dobra, jeśli już to mamy zainstalowaną aplikację na naszym smartfonie, mamy zainstalowaną na naszym telefonie. Podłączamy smartfon do telefonu i wpisujemy hasła, tak jak ja tutaj. Wszystkie te hasła po kolei będą też pokazane poniżej pod filmem. Najpierw dajemy nazwę ścieżki, później wchodzimy do folderu, następnie komunikujemy się z naszym telefonem, urządzeniem oraz nadajemy mu specjalny TCP, żebyśmy po prostu wiedzieli, żeby program wiedział, z jakim urządzeniem ma nawiązać kontakt. Jeśli mamy już to wszystko zrobione, odpalamy sobie aplikację na naszym telefonie, odpalamy sobie aplikację na komputerze, no i startujemy. Jak widać, działa. Żeby było fajnie, może to działać zarówno przez kabel, jak i przez Wi-Fi. Tutaj należy jedynie pamiętać, żeby wpisać właściwy IP urządzenia. Ja tutaj mam dwójeczkę na samym końcu, więc zmieniam, startujemy i też działa. Jeśli komuś się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i do zobaczenia. Cześć.